Cześć, ja jestem Piotrek Galus, a to jest cykl Pan od W F U. Będę pokazywał Wam ćwiczenia, które warto śmiało włączać do swoich treningów. Masz dzisiaj trening? Zrób te ćwiczenia na swoim treningu. Nie zapomnij na początku o rozgrzewce, a po treningu o rozciąganiu i regularnie pij wodę. Dziś zrobimy dwa ćwiczenia, dwa ćwiczenia wielostawowe. Pierwsze, które wzmocni nogi oraz Wasz tułów i poprawi dynamikę, a drugie popracuje nad brzuchem i plecami. Pierwsze ćwiczenie to zejście w przysiad nisko biodrami do ziemi, dotknięcie kostek, wyjście do góry, wyskok, klaśnięcie nad głową. To ćwiczenie wykonujemy dynamicznie. Jeżeli nie chcesz wyskakiwać, po prostu zejdź i klaśnij. Drugie ćwiczenie, podpór przodem, proste plecy, biodra wynosimy wysoko i opadamy w dół. Ilość powtórzeń oraz czas wykonywania ćwiczenia zależy od Ciebie. Rób go do pierwszej zadyszki, później odpocznij i wróć do ćwiczenia. Zaczynamy. Zejście, wyskok. Pamiętaj, aby ćwicząc nie doprowadzać się do skrajnego bólu. Staraj się ćwiczyć tak, aby wykonywane przez Ciebie ćwiczenia były bezpieczne dla Ciebie, aby nie doprowadzić do kontuzji. Biodra opuszczaj poniżej linii kolan, mocno wyprostowane plecy, dłonie dotykają kostek, mocno w linii prostej wyskocz do góry. I jeszcze raz, zejdź nisko, dłońmi dotknij kostek. Biodra poniżej linii kolan, wyskok do góry, ręce spotykają się nad głową. Drugie ćwiczenie, podpór przodem, nogi daleko, na szerokość bioder. Wypychamy prosto biodra do góry i w dół. Spinamy mocno brzuch i plecy. Ręce na szerokość ramion, nogi na szerokość bioder. Mocny brzuch, mocne plecy. Unosimy jak najwyżej biodra do góry. Plecy proste. Głowa schowana w ramiona. Powoli opuszczaj biodra do dołu, do linii prostej. Dynamicznie biodra do góry i powoli do dołu. Po treningu koniecznie rozciąganie, uzupełnianie płynów i do domu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.